I hej, hej, wracam z serii Uncharted 3 Oszustwo Drake'a. Od razu mówię, że <laughs> znowu konsola może troszkę za głośno chodzić.
Co to za hałas?
Nic z tym nie poradzę niestety.
Chyba dam radę się przecisnąć.
No. No utknąć w takim miejscu to nie fajnie.
Wiem. Nie, nie ma takiej opcji. Nie ma przecież w tej grze nie. W tej grze nie ma Polaka.
A.
Ale się tak załadowało? Ej, chłopaki, bo ja muszę grę.
A mogę wiedzieć, którym się wypływa? Na razie poczekamy. Dobra, krzyżyk. Nie. Nie, nie, nie. Tutaj.
O, światło. To dobry znak.
Tu, tu. Dobra, siup.
Ostatnio ci nie wyszła ta sztuczka.
Wyjście. Dzięki Bogu. Dobra, chyba dam radę się tam wspiąć.
I hop. O fuck.
To drobiazg!
I hop.
Niech to.
Oni gdzieś tu są. Odszukać ich!
Muszę ostrzec Sully'ego.
Nie no, nie fair ta gra.
Dobra, pierwszy.
Jezus, majtowo. Ale to jest taktyczne.
Nie mam żadnej w ogóle broni, to jest kiepskie. Nie, mam, dobra, mam coś.
Ej, chłopaki, bo zegarek zagrała mi się. Już?
Lepiej.
No właśnie wiem, ale testuję, wiesz. Mam 6%.
Fuck.
Ale leci. O, taka dupa.
Schowaj się gdzieś. Czy zauważył?
O, jelonek. Nie mogę.
Zauważył mnie? Nie. Chyba.
Jeszcze było,
No, przeskocz.
8, 8.
Jaka muzyka. Tutaj nie. Dobra, tu zacznę.
O, ale.
Nie ma. Gdzie? Raz.
Ja już nie, jak ja muszę, jak ja już muszę, nie.
Czy to jest ten granat? Mam więcej granatów. O, fuck! A jednak nie, nie dostałem. Dupa. A mogłem strzelić.
Ja już nagrywał.
O, fuck. Defender przyda się.
Nie,
O! Możesz. Dobra, śmierć.
Zabity!
Bo jak ciota podchodzisz pod cel.
nie, działa,
Raz.
jeszcze kurwa w Akali muszę grać.
Dwa. Aha, to od razu zobaczyli. Kuźwa. A nie, dobra. Kurde. Daj to. Chciałbym zobaczyć kogoś, kto wytrzyma strzał z takiego. Pitol się, nie będę się z tobą bił na pięści. O! Może jakaś lepsza pozycja.
Ale ta szafa mnie wkurwiła. O, zabija się? A.
No. Nie będę się z tobą. Jejku! I spadaj.
O, Akali.
Super, Jake, normalnie nie, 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 ty masz takie wyczucie. Tu, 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 tu.
Halo.
Dobra.
Ty pan robi.
Ale ta broń jest głośna. No wystaw ten pusty, tępy łeb.
Przyprowadzili swoją małą armię.
Dobra, gry?
Dobra. Ale ty masz fajny, pusty, tępy łeb. Gdzie? No, ja też mam fajny, pusty, tępy łeb. I zeza. Super. Pad. Ta, nie widzę cię w ogóle, nie widzę, nie, w ogóle. Jesteś kuźwa niewidzialny.
Dzięki za prezent, chłopaki.
No halo. A. No halo. Dobra.
Tak.
Dobra. Defender. Najpierw. Jak się tutaj przeładowuje?
<laughs> Ej, barierę użył? Ty barierę użył, debil jeszcze.
Jest. Daj.
Akali, Akali, Akali.
Daj, ale...
Czekaj, bo ja...
Tego się nie spodziewałem.
Ślepy snajper, aż tak z ciekawości czystej. Dobra, to była taka nowata mała trofka, mało ważna.
Dobra, tędy.
Dobra, skurczybyki! Dawaj! Uwaga!
Przepraszam za spóźnienie.
Dzięki za przyjście.
Dzięki Sali, że pomagasz. Sullivan normalnie taka pomoc to skarb.
Marlowe przyprowadziła tu całą armię.
Autobus chyba właśnie przyjechał.
Co? Już?
Mam cię!
Ta, masz mnie! O nie!
Widzę go!
Trz.
Jakim cudem nas znaleźli?
Musieli nas śledzić, no bo jak inaczej?
Jejku, to ty Sali. No suń dupę Sali.
Pewnie się przyda.
Przecież...
Kurde.
A tak, w tej części w końcu można rzucać granaty.
O! Granat!
Masz w dupsztala.
Jazda.
Uciekać!
Właśnie dostał ciężkim kalibrem w brzuch i przeżył. Chyba ja z tymi ludźmi nie mam szans. Ten dostał w klatkę. Dwa naboje. Z ciężkiego kalibru. Ten tak samo. To nie są ludzie.
Pewnie się przyda.
O, taka w ogóle ciekawostka. Tak, ta mapa jest w trybie multiplayer do potyczek. Więc mi się tak przypomniało.
A,
Jest to troszkę zmieniona, bo tu jest
Tam są wieże! Musimy wejść do środka.
Super.
lina i tam jeszcze jest działko. Pamiętam, że raz mnie goniło iluś tam typków, ja zjechałem tą liną, oni za mną tą liną jechali, a nagle zobaczyli, że weszłem za działko i wszystkich rozstrzelałem.
Tędy.
No, się troszkę wkurzyli. Później mnie każdy ganiał.
Sali, pomóż mi z tymi drzwiami.
Z tymi.
a.
Och, Sali, dzięki, że jesteś obok.
A widziałeś czempiona Akali?
Dobra.
No dobra, to którędy?
Nie jestem pewien.
Może spróbujmy zejść na dół.
Genialny pomysł, Sali. Czemu na to nie wpadłem?
Hej, patrz na to. Co u licha? To człowiek Talbota.
Były człowiek. Niemożliwe, dopiero co tu przybyli.
Tak, ale co mogło się z nim stać?
Nie wiem, ale nie podoba mi się to.
Hmm? Gość?
A, to jest ta zagadka.
Nie, nie ma.
Tak, to jest zagadka. Nie.
Ej, patrz na płytki. To pismo sabejskie.
Ta.
Ta, ale to nic nie znaczy. Jakiś bełkot.
Masz to w notatkach?
Ta, zdaje się, że tak.
I to dosyć wkurzająca zagadka, bo to jest tak. Trzeba 4 takie, 3,
Chyba chodzi o kolejność symboli, wzór, którego trzeba się trzymać.
4N, 3X, 4Y, 2X i 3N. Ja tak to będę to powtarzał. I teraz na czym to polega? To jest dosyć proste, bo to trzeba tak, tak.
Ale płytki się wciskają, gdy na nich staniesz. Stanę tutaj, żeby przypadkiem na coś nie nadepnąć.
Teraz...
Dobry pomysł.
Dobra, poczekaj, idę do
Miały być 3x później? 3x, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dzień dobry.
Raz, dwa.
No, sorry, że się nie spytałem, ale dana po angielsku pomyślałem.
Może trzeba po nich przejść w odpowiedniej kolejności.
Tak! 3x później.
3. Nie, na wprost nie.
No musi być w tym
Ile Y-ów?
No, tak.
4. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale tam później nic nie zrobię.
O, tu jest. Tak, zabiję.
A i 2x, dobra.
Nie no, szkoda.
Mam. Raz, dwa, trzy.
Ja to zabiję.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, to powiem, że mam szansę i tak to przetrwamy.
Raz, dwa. I 3x n. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i tu.
Tak jest! Udało się!
Udało się! Jak czego to było?
Egipskie ciemności. Poświecisz nam?
Dobra.
Zdążyłem.
Fajnie, że poświeciłeś.
Wow. To chyba jakieś laboratorium.
O.
Daj więcej światła, Sully.
Jasne.
No i trzeba poczekać, jak Sully wszystko zapali.
To chyba laboratorium alchemiczne. Moment. Czy to miejsce coś ci przypomina?
O, już.
Tak, tę kryjówkę Marlowe, skoro o tym mowa.
Sully, to laboratorium Johna Dee.
Tak daleko? We Francji?
Pewnie prześledził wskazówki, cofając się do krucjat. Tak jak Lawrence.
Hej, patrz.
Ech, znowu pismo sabejskie. Ale co to za symbole? Chciał chyba coś odszyfrować. To jakaś wiadomość napisana po henochiańsku.
Dasz radę to odszyfrować?
Spróbuję.
Teraz czas zabawę takim fajnym gadżecikiem.
Ołtarz strzeże wejścia do zaświatów. Używał magii do wywoływania duchów.
Tak, albo w ołtarzu znajdowało się sekretne przejście.
A, dobra.
Pomóż popchnąć.
Właśnie trochę szkoda, że nie mogliśmy my się tym pobawić.
Ej, popatrz tylko.
Łebski skubaniec.
Dziękuję ci.
Nie ty, John Dee. No ty też jesteś łebski.
I z Kubańcem.
A, no proszę. Sali, daj ogień.
Tak.
O, od razu lepiej.
Któregoś dnia będziesz musiał zadbać o własne zapałki.
O czym ty mówisz?
Prawo, lewo, pójdźmy tu. Aż się czuję Tomb Raidera.
O, chyba naprawdę nie chcieli tu czegoś wpuścić.
Albo wypuścić. Pomóż mi z tym.
Mam.
Proszę bardzo. To chyba krypta rodzinna. Twój kumpel Godfrey gdzieś tu leży?
A.
Dobrze by było. Jeśli wiedział cokolwiek o Atlantydzie pustyni, zabrał tę wiedzę do grobu.
Więc znajdźmy jego grób.
Właśnie.
Dobra, to jest kolejna fajna zagadka. Tylko
Zobaczmy. Chciał chyba rozwiązać zagadkę, ale mu się nie udało.
zacznijmy od tego, co wiemy. Wiemy orła i wiemy konika. Tu i tu. Dobra. No to robimy. Najpierw konik.
Co to? Średniowieczny teleturniej? Całkiem złożone.
To jest konik?
Ta.
Masz coś?
W żadnej z tych krypt go nie ma.
Nie, nie.
Orzeł. Konik.
Jego grobowiec byłby ukryty. Szukaj dalej.
Konik tu. Jeśli się nie mylę oczywiście. Może być taka możliwość, że się mylę. Szybkie spojrzenie. Nie, no tak. No, te dwa mamy. I teraz jak odczytam resztę? Bo chyba to jest bodajże, jeśli dobrze pamiętam, orzeł? Nie, to jest konik. I zostały dwa najtrudniejsze. I teraz tak. Mamy lwa. I idziemy tu. I z tej strony musimy mieć ten Y. Z tej musimy mieć... Też jest chyba ten Y, tylko... O, tak. Klucz wioni... Nie wiem, jak to się nazywało. NK. To trzeba pamiętać, że jest tak. Więc bardziej U. Albo N. I takie coś. Najszybciej będzie po tych trzech, bo to są trzy podobne znaki. No dwa... O, u góry i po lewej dwa te same, a po prawej podobny, ale z kółkiem. Dobra. To jest lew. To jest dobrze. To jest konik lewek.
Już widzę. Tu. I kolejny. U góry C. Znowu to. Ósemka. I trójząb. Dobra, prawa trójząb, dół ósemka, lewa znowu ten dziwny Y. A u góry C. Bo jeśli na dole ma być ósemka, konik, lew, coś dziwnego.
Mam!
Dobra robota, młody. A, zachęcający widok.
Czy to był dół? Nie, no to jest góra. Dobra, nie kumam.
Uważaj. Lord Godfrey, jak mniemam?
Ten odcinek chyba będzie trochę dłuższy.
Tenże sam. To tutaj. Potrzymaj, dobra?
Dobra.
Patrz, to chyba jakiś amulet. Coś tu jest napisane.
Chcesz to zrobić przy Zawiszy?
Aha. To pismo sabejskie.
Nie, pasuje do starożytnego Jemenu.
Ta, z miejsca, gdzie Francis Drake wylądowałby w XVI wieku. Może to być nazwa miasta.
Tak, sprzed 3000 lat. Bez reszty inskrypcji nie będziemy wiedzieli, gdzie szukać.
Miejmy nadzieję, że druga połowa jest w Syrii.
I że Cutter i Chloe ją znajdą.
No dobra. A i też mógł być troszkę słuchać różnych hałasów, ale bo powiedzmy, <laughs> że już obiad mam.
A? Nie radziłbym tego robić.
Cholera.
Dobra robota, panowie. Harris, proszę odbierz panu Drake'owi artefakt.
Właśnie, Harris. Weź go.
Ała?
Nie warto za niego umierać, prawda? Twój przyjaciel też tak sądzi.
Dalej, Nate.
Dobra.
Co to było?
Albo będziemy tu niedługo kończyć.
Co u nich? Zostań w świetle!
Bierz go. Szybko.
Pochodnia się wam dopala. Życzę powodzenia.
Dusza człowiek.
Prawda?
Dobra. Szybko musimy się stąd wydostać. Trzymaj się blisko.
No dobra.
Niech to, pochodnia się kończy.
Dobra. Jak tu się uciekało?
Musimy się stąd wydostać.
Chwila. Na górze.
Sali, chodź tu. Mamy powrót do Plaga Inception.
No szybciej, szybciej! Podaj mi rękę.
Tylko tu się magicznie nie okaże, że Sali włada pająkami.
Chodź, tutaj! A, są wszędzie! Ha, jasna cholera!
Sally, dawaj! No, musimy spadać! Ruszaj!
Biegnij!
Nate, chodź tu!
Tu.
Boże, przełażą przez sufit!
Świetne zabezpieczenie.
Biegnij!
O fuck, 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 fuck.
Skubańce są szybkie!
Dawaj, Nate! Tam! A! Mam cię! A! Skocz!
Zdejmij je, zdejmij!
Niech to! Jesteś czysty. A ja?
Tak, obróć się. Wszystko w porządku. Nic ci nie jest?
Chyba tak.
Lepiej tam nie wracajmy.
Słuszna myśl.
Dobra. To przed pajączkami uciekliśmy. Nie można wrócić, szkoda. Powiem tak, pajączki się boją światełka i mamy takiego farta, że słoneczko świeci. <laughs> Więc pajączki nam dadzą spokój. Ale tu się będziemy żegnać. Pająki z Mordoru. Nie pamiętam, jak się nazywały. Szalab. Salab, szalab, jakoś tak. Szalaba. O, się nazywały. Cholerstwa wielkie i groźne. Więc co, tu się będziemy żegnać, więc na razie, cześć i pa.